Był sobie młody mnich o imieniu Kwan. Kwan mieszkał w małym buddyjskim klasztorze na wzgórzach, oddalonym od zgiełku miejskiego życia. Jego życie było proste i skromne, poświęcone medytacji, modlitwie i służbie innym. Postanowił opuścić klasztor na pewien czas i udać się w podróż do pobliskiego miasta. Tam spotkał człowieka o imieniu Ryu, który był znany jako doświadczony nauczyciel sztuki cieszenia się chwilą obecną. Ryu opowiedział Kwanowi historię o pięknej, ale niezwykle upartej kobiecie. Kobieta prowadziła motylarnię. Przez wiele lat próbowała hodować najpiękniejsze motyle. Wszystko jednak jej się nie udawało. Im bardziej się starała, tym bardziej motyle zdawały się jej unikać. Pewnego dnia zrozumiała, że nie może kontrolować motyli, że powinna dać im wolność. Otworzyła drzwi motylarni i wypuściła wszystkie motyle na wolność. Ku jej zdziwieniu motyle zaczęły ją odwiedzać i tańczyć wokół niej. Ryu wyjaśnił Kwanowi, że tak samo jak właścicielka motylarni, ludzie często próbują kontrolować i przywiązywać się do rzeczy, które są poza ich zasięgiem. Stąd wynika wiele cierpienia i frustracji. Prawdziwa radość i spokój tkwi w akceptacji i odwzajemnianiu piękna życia, nie w próbie kontroli.
Buddyjscy mnisi podróżowali i zatrzymywali się w domach u ludzi. Mieli zasadę, zostawali tylko na 3 dni w jednym domu. Ta reguła została ustanowiona przez samego Buddę, aby zbytnio nie nadużywać gościny ludzi dobrej woli. Często zatrzymywali się w biednych gospodarstwach domowych i wioskach, a chwilowe udzielanie schronienia mnichom nie było kłopotliwe nawet dla niższych warstw społecznych. Wszyscy mnisi, w tym sam Budda, znajdowali schronienie w ramach jednej wioski, w różnych domach u różnych ludzi, a na koniec trzeciego dnia zbierali się na wiejskim placu i kontynuowali swoją podróż. Pewnego wiosennego dnia dotarli do kolejnej wioski. Kiedy Budda i jego uczniowie szukali miejsc, w których mogliby odpocząć, jeden z uczniów Buddy, Ananda, został zaproszony do swojego domu przez prostytutkę. Była to młoda i piękna kobieta, a Ananda powiedział jej, że jest gotów zostać, ale musi najpierw poprosić Buddę o zgodę.
Prostytutka odpowiedziała.
Naprawdę potrzebujesz zgody swojego nauczyciela?
Ananda odparł: jestem pewien, że mój nauczyciel nie zabroni mi przyjąć twojego zaproszenia, ale wolę zapytać.
Dobrze, idź i zapytaj. Będę czekała w domu, aż wrócisz z odpowiedzią.
Tak więc Ananda poszedł do Buddy i zapytał go: Buddo, pewna kobieta oferuje mi schronienie w swoim domu podczas naszego trzydniowego odpoczynku tutaj, ale ta kobieta jest prostytutką. Budda oparł się i powiedział: jeśli cię zaprasza i chce ci pomóc, nie powinieneś odrzucić jej zaproszenia. Idź i zostań u niej. To nie spodobało się innym uczniom Buddy, którzy zaczęli pytać, dlaczego mistrz posłał go do prostytutki, co oczywiście jest sprzeczne z kodeksem postępowania mnicha. Budda odpowiedział: cóż, przypuszczam, że dowiemy się prawdy za 3 dni. I uczniowie zamilkli. Nastał wieczór i Ananda udał się do domu prostytutki. Reszta mnichów zaczęła go szpiegować i donosić o wszystkim, co się działo w jej domu Buddzie. Ten pozostał jednak milczący i nie zamierzał komentować. Pierwszego dnia mnisi usłyszeli muzykę. Prostytutka śpiewała dla swojego gościa. Mnisi skomentowali to słowami: to koniec, przepadł. Drugiego dnia również usłyszeli muzykę, a w oknie zobaczyli tańczące postacie. Mnisi skomentowali to słowami: to koniec, przepadł. Trzeciego dnia znów był śpiew i taniec, a śpiewał nawet sam Ananda. Wtedy mnisi zrozumieli, że ich kompan już do nich nie wróci. Po 3 dniach wszyscy mnisi zebrali się, przygotowani do wymarszu, i czekali na Anandę. Niektórzy z nich byli zgodni, że nie wróci, ale chyba nikt z zebranych nie spodziewał się, że przyjdzie z towarzyszem. Otóż Ananda dołączył do kompanów z nowym mnichem. Była nim owa była prostytutka. Wszyscy drapali się po głowach, nie wiedzieli, jak to możliwe. Budda powiedział: jeśli wiesz, że robisz to, co jest właściwe, nic cię nie zatruje. Zamiast tego zmienisz to, co jest zatrute.
Widzicie, w życiu nic nie może zatruć waszego umysłu, jeśli wasza siła woli jest wystarczająco silna. W dzisiejszym społeczeństwie stajemy się coraz bardziej podejrzliwi wobec siebie nawzajem. Ale jesteśmy tutaj, aby ratować siebie nawzajem, aby sobie pomagać.
Nie oceniajcie książki po okładce. Każdy z nas głęboko wewnątrz jest taki sam i zasługuje na takie same szanse. Nie traćmy czasu na plotki o tym, co nowego dzieje się w wiosce, w mieście, w życiu celebrytów czy w polityce. Bądźmy spokojni, skromni i zawsze wierzmy, że jesteśmy tu, aby się wzajemnie motywować i inspirować do zmiany na lepsze. To właśnie dlatego powstał ten kanał. Jeśli utożsamiasz się z tym przesłaniem, możesz wesprzeć naszą pracę, kupując nam kawę w linku w opisie lub dając nam super podziękowanie na YouTubie. Dziękuję i wszystkiego najlepszego.
Zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie czekają na Ciebie wyjątkowe produkty. Znajdziesz tam dziennik stoicki, magnesy z motywującymi cytatami oraz plakaty.